Jedna z pierwszych decyzji, którą podjąłem o zakończeniu pracy podkomisji pana Macierewicza i powołaniu zespołu do sprawdzenia działalności tej podkomisji, nie badania wypadku. Więc przedstawimy ustalenia zespołu, przedstawimy wnioski, szczególnie w tych trzech obszarach, trzech czy czterech obszarach: legalności, gospodarności, rzetelności działania podkomisji pana Macierewicza, gdzie komisja, wydając werdykt, czy zespół wydając ostateczny werdykt, negatywnie ocenił we wszystkich badanych aspektach. Przedstawimy manipulacje, które były stosowane, pół słówka, pół prawdy, dążenie tylko i wyłącznie do potwierdzenia swojej hipotezy, a nie do szukania prawdy. Pokażemy jeszcze raz, jak to naprawdę wyglądało. Będzie tam też informacja prokuratora generalnego dotycząca wniosków, które złożyliśmy do prokuratury. I myślę, że to będzie ta część, która nie była do tej pory publikowana, ani która nie była do tej pory omawiana. Więc to jest ważna sprawa, że nie tylko Ministerstwo Obrony, ale już powołane do tego służby, organy, w tym prokuratura, będzie pan minister Bodnar zabierał głos. Jeśli chodzi o drugą kwestię, ja taką prezentację dla przedstawicieli rządu, którzy zasiadają w Komitecie Bezpieczeństwa, zrobiłem kilkanaście dni temu, jeszcze przed wypowiedzią pana prezydenta Zełenskiego, może trochę nawet wyprzedzając jakoś te słowa niesprawiedliwe, które padły wobec Polski. I to, co jest możliwe, to, co nie jest oklauzulowane, pokażemy zaangażowanie. To raport to jest pewnie za duże słowo. To jest prezentacja dotycząca polskiego zaangażowania i naszego rządu, i naszych poprzedników, bo tutaj było współdziałanie w tym zakresie. Pamiętam spotkania Rady Bezpieczeństwa Narodowego pod przewodnictwem pana prezydenta, na których i opozycja, i rządzący wówczas mówili jednym głosem o pomocy na rzecz Ukrainy. Dużo sprzętu przekazaliśmy, tyle ile było możliwe. Granicą przekazywania sprzętu jest zawsze dla mnie bezpieczeństwo państwa polskiego. I dzisiaj stawianie wniosku przez stronę ukraińską, a czemu nie przekazujecie kolejnych samolotów czy innego sprzętu, jest nieuprawnione, bo my doszliśmy do momentu, w którym wszystko, co możliwe, przekazaliśmy. Reszta jest po prostu potrzebna do sprawy bezpieczeństwa państwa polskiego, a ja jestem osobą odpowiedzialną i tą granicę dobrze rozumiem.
Maciej Adamiak, TVP Info. Panie premierze, sejmowa opozycja sugeruje, że współpraca z administracją Donalda Trumpa może być dla rządu w Polsce dużo trudniejsza niż współpraca z administracją Joe Bidena i w tym kontekście pana ministerstwo jest tym, które na bardzo wielu płaszczyznach współpracuje z Amerykanami, a zatem jak ta współpraca pana zdaniem będzie się układała?
To niepotrzebne obawy opozycji, chcę je od razu rozwiać. Mamy bardzo dobre kontakty zarówno ze stroną, z każdą stroną sceny politycznej w Stanach Zjednoczonych, z demokratami, z republikanami, z republikanami, z demokratami, z administracją pana prezydenta Bidena i wierzę głęboko, że czekają nas dobre lata współpracy z administracją prezydenta Trumpa. Ja wyraźnie wskazywałem na to, że na przykład rola partii centroprawicowej, jaką jest PSL, a to, że dzisiaj właśnie to moje stronnictwo odpowiada również za resort obrony narodowej, to jest tylko dobry sygnał, że współpraca z amerykańską prawicą, centroprawicą przez partię centroprawicową z Polski może być jak najlepsza. I jest kwestia fundamentalna, która świadczy o naszych stałych, transatlantyckich, dobrych relacjach i o sojuszu polsko-amerykańskim, przyjaźni polsko-amerykańskiej. To są wieloletnie lata doświadczeń, niezmienność tego kierunku, niezależnie od tego, jaki był prezydent w Stanach Zjednoczonych, czy jaki był rząd w Polsce, bo do niewielu rzeczy jesteśmy w stanie w Polsce uzgodnić wspólną strategię. Ale to dlatego, że naszym podstawowym partnerem w dziedzinie bezpieczeństwa są Stany Zjednoczone, to myślę, że nikt w Polsce nie ma wątpliwości i nikt nie powinien mieć nigdy żadnych wątpliwości. I to jest polska racja stanu. Dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, współpraca w Unii Europejskiej i łączenie Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Polska może być tym bardzo dobrym łącznikiem, bo myślę, że podczas prezydentury pana prezydenta Trumpa to porozumienie, ta współpraca na linii Europa, Unia Europejska, Stany Zjednoczone będą prowadzone jeszcze w większym stopniu przez Polskę niż do tej pory. I to jest nasze zadanie. Uważam, że tak powinniśmy definiować dzisiaj naszą strategię polityczną, bo mamy rozeznanie w sprawie i wojny na Ukrainie, ale też jesteśmy wiarygodnym partnerem, na co wielokrotnie zwracał uwagę prezydent Trump w sprawie wydatków na obronność. Minimum w NATO to jest 2% PKB. Polska w tym roku około 4,2. Przyszły rok zaplanowany w budżecie 4,7% PKB. Prawie 5% PKB. Ponad dwa razy więcej niż minimum. I prezydent Trump często mówił, no, że ci, którzy nie płacą, niech nie oczekują później, że ktoś będzie się za nimi wstawiał. Ci, którzy płacą, mają prawo oczekiwać tego wszystkiego, co się wiąże na dobrą przyjaźń, czyli pomocy w najtrudniejszych sytuacjach. I to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia, która jest bardzo ważna. Niektórzy mieli wątpliwości, czy dobrze robię, podpisując kontrakt na 96 Apache. To jest koszt 10 miliardów dolarów. Ogromny.
Ale to też jest zacieśnienie relacji gospodarczych polsko-amerykańskich, a o gospodarce w kampanii wyborczej w wypowiedziach pana prezydenta Trumpa było najwięcej. Jak ważne jest to współdziałanie na rzecz gospodarki. Więc ten kierunek współpracy gospodarczej, zakupów i wydatków polskich na bezpieczeństwo będziemy kontynuować i możemy stanowić przykład, który Stany Zjednoczone mogą pokazywać jako państwa, które wywiązuje się z nadatkiem ze swoich sojuszniczych zobowiązań.
Grzegorz Urbanek, Polsat News. Panie premierze, chciałbym zapytać o słowa szefa BBN-u Jacka Siewiery, który dzisiaj odniósł się do czasów, kiedy za sterami resortu obrony stał Antoni Macierewicz. Mówi o tym, że w BBN-ie tamte czasy kojarzone są z najgorszymi możliwymi. Czy taka wypowiedź, która pada z ust szefa BBN-u, pana dziwi, czy nie?
No, trzeba się z tą wypowiedzią zgodzić. I na pewno, jeżeli jeszcze ona pada ze strony Biura Bezpieczeństwa Narodowego, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, jednego z najbliższych współpracowników pana prezydenta Dudy, no to jest wyraźny sygnał również dla dzisiaj partii opozycyjnej, a wówczas rządzącej, że nieodcinanie się od działań Antoniego Macierewicza, szczególnie po tym raporcie, który pokazaliśmy, ale również po jego działaniach jako ministra obrony i współpracy z prezydentem, moim zdaniem, bo myślę, że do tego się też odnosił pan minister, no to zły czas dla relacji ośrodków władzy, ale to jeszcze nie wszystko. To jest wtedy, jak jest zły czas dla relacji ośrodków władzy, to jest zły czas dla polskiego bezpieczeństwa. I trudno się nie zgodzić ze słowami pana ministra Siewiery, a jeżeli one padają właśnie z okolic Pałacu Prezydenckiego, tym bardziej powinna się partia opozycyjna zastanowić. I dziwię się, że do dzisiaj się nie odcięła od działań Antoniego Macierewicza i nie podjęła kroków o usunięciu go z klubu, z partii. Oczywiście to są ich decyzje, ale po tym raporcie, który pokazaliśmy, to inne decyzje są akceptacją działania Antoniego Macierewicza.
A jutro dobry dzień, panie premierze, dla polskiej zbrojeniówki Władysław i wozy do niej towarzyszące.
Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że jutro z panią redaktor znów będę się mógł zobaczyć na konferencji prasowej i znów porozmawiamy.
Będę na granicy.
Mam nadzieję, że następnym razem również do zobaczenia. Tak, ale to prawda, przed Świętem Niepodległości kolejne kontrakty podpiszemy i też ci wszyscy, którzy się obawiali, że nie zawieramy kontraktów, którzy tak troszczą się dzisiaj o naszą efektywność, to myślę, że jutro będą bić brawo i się będą bardzo cieszyć z kolejnego kontraktu dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej.